O, jest ogień.
A pan jak oceni dzisiejsze święto niepodległości? Czy jest pan zadowolony?
Boli, boli mnie, biją mnie.
A, rozumiem. Pan mówi, że boli go i go biją. O, tutaj pały na motorach. Pała jedna. Przypi... To nie C B R, panowie policjanci. A tu kolejny pan, który się przyłączył do nas.
Z Bruksu, no.
Skąd?
Z Brukseli.
Z Brukseli. Brukseli?
Z Brukseli, no.
A wyglądasz, nie mówisz po flamandzku ani po francusku.
Je parle pas français bien.
Oh oui, oui, je, je parle pas français bien tout. Oh, avec beaucoup. Z jakiego przedmiotu była pani najmocniejsza?
Najmocniej ze śpiewu.
O, to pięknie, bo dziś robimy właśnie a propos muzyki. Proszę nam coś zaśpiewać. Ja mogę wtórować.
I nie, nie, tak. O, nie, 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 to nie.
Nie, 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 może coś. O, pieśń rycerska, tutaj pan. Pieśń, możemy razem, o białe róże.
Okularów to nie.
Rozkwitały pąki białych róż, ale już nie rozkwitają już. Nie. A pani?
Nie zaśpiewam, nie mam okularów, tekstu nie znam na pamięć.
Be, nie wiem, kiedy się wchodzi. Mm. Po pierwszym kółku wejdę. Growlem może. Besame... A nie. Besame mucho. A tutaj we własnej osobie pan marszałek Ludwik Dron. E, czy możemy zadać panu pytanko szybkie takie? E, czy...
Pytanka nie, może pan zadać pytanie.
Dobrze, e, pytanie.
A zadaje pan pytanie czy pytanie?
Dobrze, panie Dronie, zadaję już panu pytanie. E, czy wybiera się pan na koncert Robbiego Williamsa w lutym, albo może później na Motorhead, czy pan będzie szedł?
Nie.
Dlaczego nie?
A dlaczego tak?
No Motorhead grał świetny rek... Motorhead, no kurczę, no.
Wie pan, ja mam siwy łeb i nawet nie wiem, co to jest Motorhead.
O, no, ale do, do głowy nawiązanie, czyli coś tam było, było. Więc pierwszy polski dron, pan Ludwik nie idzie na Motorhead, to szkoda, ale my idziemy dalej. Jaka jednostka wzbudziła największy zachwyt?
No u mnie jak zwykle marynarze.
O.
Marynarka i lotnictwo.
Teraz jak panie już nie słyszą, to mogę powiedzieć, że marynarz nie marynuje, tylko kisi ogóra. <laughs>
A ja to ten Tusk mi rękę uścisnął, a ja mu powiedziałam dziękuję za prezent.
O. Tutaj potrójna akcja, T V N nagrywa reportaż, pan nagrywa T V N nagrywający setkę, a my nagrywamy setkę, nagrywając pana nagrywającego T V N, który... Cześć, cześć. Tu kolejna że, że interferencja. Jak, jakie przesłanki kierują panem, by nagrywać T V N, jak nagrywa setkę?
To wszystko się podoba, wszystko jest z życia wzięte.
W zeszłym roku udało nam się podejść do Tuska, a w tym roku jak Tusk się zmienił w kopacz, to się, to się nie dało. Był tutaj. Był, podał pani rękę, byś mówiła.
Albo nie, to był ten gość, co udawał.
A, szef tych żandarmów jest podobny do Tuska, no tak. Jesteśmy na e, paradzie niepodległości, zaliczyliśmy już marsz pre- prezydencki, było trochę nudno, ale dokonaliśmy przeglądu wojsk. A jak wy się czujecie? Za- Zaczęliście...
Jesteśmy na wojnie, zaczynamy wojnę zaraz, idziemy, wiesz, mamy oręże i będziemy walczyć, no.
Zaczę... Polska, Polska bez Śląska, Polska, Polska bez Śląska, Polska. E, Właśnie tutaj organizatorzy przypomnieli o tym, że zakaz jest e, używania środków pirotechnicznych. Oczywiście zakaz ten e, wszyscy ignorują, bo cóż to za zabawa bez środków pirotechnicznych. A jak wiemy, jedenastego listopada to lepsza i grubsza impreza niż Sylwester. Pytanie może? Ale biją się, pan puści nas, gdzie się biją. Puśćcie nas, gdzie się biją. Odpowiadamy za siebie, jak coś.
Dobra, dobra, chodźmy tam, przejdźmy wokół.
To już wymyślimy. Koza przedarł się przez y, linię ochrony. Dajemy, dajemy, dajemy. E, Proszę Państwa, jak widać tutaj odbywają się małe samosądy na dziennikarzach. Ciekawe, czy my jesteśmy uznawani za dziennikarzy, czy nie. E, mam nadzieję, że, że nie. Ale nadzieja matką wynalazku. Ty, to nie grad jest? Koza chyba grada widzę. Chyba widzę grada. Grada widzę, tam jest grad. Co, co tu się dzieje, tak? Czego to Państwo szukają? No. Można iść pytanko? Przepraszam bardzo. To paru z bzika, którzy bzikają.
Bzikani są!
No ale się nabzikali.
Bzikowani! Jaok.
Prosiłbym ludzi o napieranie mocniejsze, bo nie możemy się przerwać przez kordon Straży Marszu.
Tak, bo chcemy przejść.
Okej. Cześć Republika.
Witam.
A, my, a ty nie jesteś ten taki spanikowany, co w zeszłym roku był.
Nie. A wy jesteście ci, którzy co grają? Generalnie?
Pyta, pyta kropka p l.
Pyta kropka p l. I?
Tak. No i nic, no właśnie sami nie wiemy, ale nie wiemy co robimy, ale robimy to dobrze.
I co robicie? A kochacie Polskę?
Oczywiście.
Super. Dzięki.
Natomiast y, wyglądamy jak idioci trochę celowo.
Ty wyglądasz.
No dobra.
Bo to śmieszne jest. Nie wiemy dokładnie co się dzieje, ale no tutaj się będzie działo, zobacz, zobacz, zobacz.
Dobra, ruszam. Ruszamy, ruszamy panowie. Siema.
Fajny program.
Dziękuję bardzo.
Ale o motocyklu to chujowe było.
Który motocyklu?
Tym jak...
Dlaczego biegniemy? Nie chce mi się biegać!
Proszę Państwa, propaganda oficjalna mówiła, że nie przyjdzie nawet pies z kulawą nogą, a tu jednak przyszedł. E, przepraszam bardzo, sekundkę pani poświęci nam. To jest właśnie pies z kulawą nogą. Mówiono, że nie przyjdzie tu nawet pies z kulawą nogą, a przyszedł.
On nie jest pies z kulawą nogą, tylko pies bez nogi.
Pies bez nogi nawet. A, a oto znany polski rzeźbiarz Bartłomiej Kurzeja. Witam panie Bartłomie- Bartłomieju.
Dzień dobry.
Podobno ma pan kozy.
Tak, podobne nawet do ciebie.
Ile, ile do, do mnie nie do kozy bardziej?
Nie? A, no tak.
No właśnie.
No ale podobne do ciebie.
Cieszę się bardzo.
Dobra. Dawaj, dawaj Grzegorz, dawaj. Grzegorz, dawaj!
Proszę Państwa, Dziki Zachód tutaj u nas w Warszawie. Nie jesteśmy gorsi niż Ameryka. Mamy swoich własnych kowbojów. Tak jest.
Media, media, media! Jest gaz? Ale jesteśmy w bardzo chujowym miejscu. Zajebiste właśnie! Nogę ma złamaną.
Co?
Nogę ma złamaną.
Tak? Złamaną, może tylko skręconą.
Uważaj, bo tu jest luka.
O kurwa, nie widziałem.
Tak? No.
To dobrą miejscówkę wybrał?
No, to się okaże.
No dobra.
To dopiero nie jest dobre miejsce.
Jest zajebiste.
No nie bardzo.
To jest bardzo złe.
Nie, to, to
Pierdalajmy.
Ej, kolego, ej. Tu masz po prawej pełno policji, chłopie. Ej, zawiną cię, uspokój się. Uspokój się, zostaw. Do domu.
Piękny Stadion Narodowy. To nasz piękny Stadion Narodowy. Marsz do Święta Niepodległości, Święta Narodowego. Bardzo adekwatne sytuacja. Słucham?
Widzę, że was w tym roku też nie zabrakło.
No jakby mogło nas zabraknąć, jakby mogło nas zabraknąć.
Dobrze się bawicie? Ja niestety dzisiaj nie mogłem, byłem na wyścigu.
Ale jaki mogłeś, jak jesteś?
No bo nie no, teraz mogę już, ale nie mogłem.
A, Jak tam na wyścigu rowerowym? Wygrałeś coś? Jakieś miejsce?
Nie, ja tylko organizowałem go.
A, okej.
No stałem na dupie, zimno mi było.
Stałeś na dupie?
Siedziałem na dupie i stałem na nogach.
Dobrze, dobrze.
Ale widzę, że tu już, już się dobrze bawili, nie? Prawda?
Tak, tu już jest generalnie po bitwie największe i już chyba jest pozamiatane.
jest... Szkoda. Znaczy nie, no nie szkoda, fajnie, że się nie biją.
znaczy, Wiesz, no sympatycznie, że takie wydarzenie jest organizowane przynajmniej raz do roku, że no dzieje się coś w tej Warszawie.
Każdego coś fajnego.
Tak, że wiesz, że jest jakaś animacja społeczna, że bo nie ma tak, wiesz, że nuda, że, że ten, że tak, dokładnie, dla każdego coś.